Było radośnie, tanecznie i bardzo wzruszająco. Seniorzy pokazali, że dobra zabawa nie ma wieku. Parkiet tętnił życiem, a uśmiechy nie schodziły z twarzy uczestników.
Widzicie Państwo, że za moimi plecami trwa przepiękny bal. Jest to drugi bal gminny seniorów. Ta historia balu zaczęła się w ubiegłym roku. Zrobiliśmy pierwszy raz. Powiem, nie do końca byłem przekonany, że, że to wyjdzie, ale po, po zakończeniu balu, gdy minęło, myślę, że niespełna miesiąc, yy, przychodziły yy, panie, panowie, seniorzy dopytywać się, kiedy będzie następny bal. Więc tu z, yy, z moją panią kierownik, panią Kamilą Piotrowską, która jest odpowiedzialna wraz z pracownikami, bo odpowiada, odpowiada za seniorów, stwierdziliśmy, że takie bale musimy robić. I dzisiaj ten bal się odbywa. E, powiem tak, dwieście osób prawie na sali, dwudziestu miejscowości, od najmniejszej, e, jaką mamy, są to Drzazgi, gdzie mieszkają praktycznie trzy rodziny, do Księżego Dworu, największa miejscowość w naszej, w naszej gminie. A chciałbym też powiedzieć, że to jest bal, że nasi seniorzy, no oczywiście w jakiś sposób bardzo często klubom seniora czy innym seniorom pomagamy, ale ten bal został zorganizowany przez gminę, przez C U S, ale większość kosztów pokryli sami seniorzy, więc oni nie czekają na to, żeby gmina wszystko im zorganizowała, pokrywają w większości te koszty, nawet wynajęli sobie autobusy, żeby tu przyjechać i w nocy odjechać. Za to im bardzo, bardzo dziękuję. Zabawa przesympatyczna, bo ja traktuję tako, jako integrację, spotkania, yy, mogą sobie porozmawiać, pośmiać się, pożartować, a to seniorom, myślę, w tych czasach jest to bardzo, bardzo potrzebne. Życzę im udanej zabawy i oczywiście na samym końcu chciałbym podziękować yy, mojej pani kierownik yy, Centrum Usług Społecznych, które niedawno się utworzyło, że dbają o seniorów i oni tak prawdę mówiąc są odpowiedzialni za, odpowiedzialni za te wszystkie imprezy. Trzeba będzie się zastanowić w ogóle, bo ja zażartowałem na początku, jeżeli będą się dobrze bawić, to przemyślimy, czy więcej takich bali w roku nie robić.
Drugi bal seniorów w gminie Działdowo już za nami. Dziękujemy wszystkim za wspólnie spędzony czas i już czekamy na kolejną edycję.